Witam. Kilka osób pytało, jak jest podłączony ładowacz C-330. Także tu mamy zasilanie na pierwszy rozdzielacz. Przewód idzie tu do rozdzielacza na podnośnik. O, tak jest zrobione. Tu jest zasilanie podnośnika, tak jak tutaj widać. Tu jest
Jo, przepraszam, miałem nie śpiewać.
powrót.
Ale się nie da, taką gramy dla was.
Tutaj z pierwszego rozdzielacza
13 w nich nasza reporterka
zasilanie jest puszczone na drugi, a z drugiego powrót jest
zabrała, Stańcie z nami.
tutaj i wszystko jest puszczone z powrotem do skrzyni wraca. Także tak to jest rozwiązane. Postaram się, żeby to jakoś było w miarę widać wszystko.
Najlepszych piosenek tygodnia wybranych przez was.
Na siedzenie nie patrzcie, bo to już do wymiany.
Oddaj swój głos na Radio ZPL i słuchaj najlepszego notowania
Ten rozdzielacz już jest kilka dobrych lat.
Startujemy już jutro o 17:00.
Tutaj ładowacz też jest. Tu przewody do ładowacza, tutaj akumulator podłączony. Ale traktor trochę uświniony, bo ciężko pracuje. A tutaj podnośnik też jest z blokadą. Podnoszenie, opuszczanie i pływanie.
Promocji nawet za złotówkę. Szczegóły na euro.com.pl lub w infolinie. Polski producent.